Pokoju, nie?
No to ja już mu piszę, poczekaj.
No nie! Ja tylko pokazuję ludziom kamień, Boże. No biada jak napiszesz, nie?
Napiszę, no wiem, że biada.
No nie!
Ale zrobię to dla kontentu.
Nie! No to na szybko skrobię i wam pokazuję i piję.
Po chuj ona to robi w ogóle? A kamienia się nie jakby nie... Nie w taki sposób wypędza z czajnika zamiast go rysować i rozpierdalać grzałkę, że chyba tam do wody dodajesz jakiś tam preparat i to czyści?
Nie próbowałem i nie chcę? Stroną trzeba.
No. Ufa.
Jesteś poważna, oddaj to. Co ty robisz? Co ty robisz?
Nic.
Ty jesteś poważna, oddaj to.
Nic nie robiłam.
Co ty robisz?
Gadam.
Ale co ty masz w ręku?
Rzeczkę.
Cześć Mateusz.
Dawaj to.
To czekaj, zrobię cię na głośnik, bo nie słychać. Poczekaj,
Daj to.
Ale co?
No oddaj ten czajnik.
Ale ja nie mam nic.
O chuj tu chodzi, kurwa ty, jakie... Ja, kurwa, jaka incepcja, ja pierdolę ty. O chuj tu chodzi.
Daj ten czajnik.
Co? Nie mam czajnika.
Siema, dawaj ten czajnik.
Siema Mati.
Mecu.
No czy ty jesteś poważna?
Ale ja im tylko pokazuję.
Tak?
No.
Biorąc łyżkę do buzi z tego. Pokaż buzię, co ty tam...
Ale to bo to była...
Przestań, nie denerwuj mnie.
No.
Nie denerwuj mnie, proszę cię.
Nie zjadłam jeszcze, serio.
Przecież widziałem.
Oni poprosili, żebym pokazała im kamień z czajnika.
Tak?
No.
Żeś go włożyła też do buzi.
Mm, pokażę.
Co chcesz pokazać?
No.
Działa.
Bo mi się chce pić, no to sobie wypiję troszeczkę.
No to masz to, zrobiłem ci herbatę i masz tu jeszcze ten. Masz tu dwie szklanki picia, co ty chcesz?
Proszę, nie, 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 ja tylko im pokażę.
Dawaj.
No to nie oddaję czajnika.
Nie. Oddawaj ten czajnik.
O chuj tu chodzi, ty.
Albo chyba tego czajnika. Chcę im, chcę im pokazać.
Ty mi tu będziesz stawiać warunków. To albo czajnik, albo się kłócimy, no.
Kamień zostawię, nie wypiję.
Czajnik, albo się kłócimy. Czajnik.
O co tu chodzi, kurwa?
Woda.
Ty nie będziesz mi dyktować warunków, powiedziałem ci.
No, a musimy, no ale co, no.
Dobra, poczekaj, poczekaj, ona kurwa skrobie kamień, kurwa, jest to chyba w szklance jakiejś.
O, o co tu chodzi? Ale kurwa, po chuj ona to zrobiła, ty? Po co ona się kłóci o ten czajnik? O co tu chodzi, ty? Ja jestem albo zbyt mądry, kurwa, i to tak przynajmniej o osiemdziesiąt I Q, albo jestem, kurwa, zbyt głupi i też, kurwa, przynajmniej o osiemdziesiąt I Q, bo ja nie potrafię, kurwa, zrozumieć tej sytuacji. Nie wiem, o co tu chodzi. Bo na ten kamień nie, ale po co ona to robi? Jest uzależniona od kamienia i kamień z czajnika. Co ty, kurwa, mówisz w ogóle? <laughs> Nie, kurwa, o co? Nie, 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 tu jakieś pierdolenie tu jest. Nie, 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 nie rozumiem, ty.
No, do jakiegoś kompromisu trzeba dojść.
Nie, tu nie ma, tu, tu nie, nie dojdziemy do, do kompromisu, wiesz dobrze o tym.
Bo? Bo.
No bo nie. No nie rób takich min, no dawaj ten czajnik.
Nie. Woda. Tylko tą wodę wypiję. Tam nie ma kamienia.
Czy ty jesteś połana? Ja to ci mówię.
Ale jak ona pilnuje tego czajnika tak pod pachem trzyma.
A co ty się boisz? No tylko spróbuj, weźmiesz coś do buzi, przysięgam, nie gadam z
Ja to tak.
Nie biorę.
tobą. To co zrobisz?
Sprawdzam, czy jeszcze jest kamień.
Co to, kurwa, jest, ty?
Ja nie żartuję.
No dobrze.
No to daj ten czajnik.
Ja nie rozumiem, o co tu chodzi, ty.
Już powiedziałem ci.
Nie zjadłam.
Powiedziałem ci coś.
Co?
Jak weźmiesz do buzi tego palca, którego gdzie...
Nie, tym robiłam.
Przecież widzę.
Co?
Czemu oszukujesz?
Nie mam kamienia, Mateusz.
Daj ten czajnik, no to odpuść i daj ten
Nie.
Ja pierdolę, jaka abstrakcyjna rozmowa, kurwa, chuja z butem, ty. Nic się tu nie, nie wiem, o co tu chodzi.
czajnik.
To daj kubek.
Jaki kubek? Ty jesteś chyba... Ty zwariowałaś chyba.
No tylko wodę, zobacz, jest przeźroczysta już.
Ty jesteś... No to idę wylać i se pokażesz. To co oni kamienia nie widzieli, no przestań.
Nie, bo ty kamień wylejesz. Nie widzieli kamienia.
Ja na razie... Na razie sobie żartuję, ale serio mnie denerwujesz już.
Ale ja nie, ale ja nie jadłam, Myciu. No nie jadłam, serio dużo.
Jadłaś kamień.
Mateusz, wiesz, ile tego było?
No i co z tego?
Jeden kawałek.
Rozmawialiśmy o tym, nie masz jeść kamienia, a ty sobie bierzesz jeszcze i podkładasz
Ja pierdolę, o chuj tu chodzi?
Nie, nie powiedziałam, że
założy...
Co to kurwa jest? Ja pierdolę! Ja nic, kurwa, jeszcze mniej rozumiem niż jak to odpaliłem, kurwa. Ni chuja, kurwa, nie wiem, o co chodzi. Zero, kurwa, ja mam zero wiem, o co chodzi. <laughs> Nie wiem, o co chodzi, kurwa, ty. Kry- kryzys Mateusza Żukowskiego? Mateusz Żukowski. <laughs> Streamerka zjadła kamień z czajnika. Przegląd sportowy, Pudelek. Chciała zjeść kamień z czajnika. Piłkarz pokłócił się z dziewczyną podczas transmisji. Transfery info. Dyrektor sp- sportowy Śląska Wrocław z apelem w sprawie Mateusza. <laughs> Ja pierdolę. Streamerka zjadła kamień z czajnika, kurwa. <laughs> Przegląd sportowy. Mateusz Żukowski. Nie, no zagrał trochę. Kurwa, co to za napastnik, co strzelił siedem bramek w swoim życiu, ty? Kurwa, w sześćdziesiąt meczy w Ekstraklasie dwie bramki strzelił. Jaki lewy napastnik? On na obronie domyśle gra? Aha, to czemu tam ma lewy napastnik?
To wyjdzie zaraz.
Kurwa talerz potłukła jajko, talerz. Jak to wyjdzie zaraz.
<laughs> Jaka pewna jeszcze. Kurde! Jeszcze se psiochę ubrudziła jajkiem.
Kurwa talerz potłukła jajko, talerz.
Nie pierdolę. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Mizgalska Żukowska to moja nowa ulubiona wag. Przepraszam, Jessica. Kurwa, jesteście bez litości. Ja pierdolę. O cię chuj, kurwa. Kurwa, przesadzacie na tym Twitterze. Uuu, o, o, i ona z tym czajnikiem. Ja pierdolę, usta już mnie bolą od śmiechu. Kurwa. O. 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 Jeszcze Stanowski tutaj, bo dla tych, co nie wiedzą, Marcin Tosz w ostatnich dniach, czy tam w tych ostatnich tygodniach wrzucał na Twitter piłkarzy Śląska, którzy parkowali swój pojazd <laughs> na miejscu dla niepełnosprawnych i pytał klubu, jaki jest statement na to, nie? No. Myślę, że redaktor Marcin Tosz powinien zwrócić honor temu piłkarzowi Śląska Żukowskiemu. Ta urocza para ma prawo parkować gdzie chce, nawet jeśli odpowiedni urząd nie dostarczył jeszcze naklejki. <laughs> O kurwa, jaka przesada, ja pierdolę. O. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto z kilograma gruzu nie opierdolił kiedyś. Pozdro, nie daj się hejterom, cała Dębica jest z tobą. Żuk, ogarnij się, spierdalaj tego pustaka. Zmiana z... Zmiana z Widzewem na zawsze w naszej pamięci. Stra... Strasznie mam ochotę ssać twoje bączury z dupy. No, kurwa bezbek. Szana, czy myślisz, że Cosenza Calcio <laughs> ma szansę? <laughs> Ma szansę na awans do Serie B, mając na prawej obronie Mattia Vivianiego? Jak zapatrujesz się na ich najbliższy mecz ze Śląskiem Wrocław w Pucharze Europy? Hej, znasz Adama Kotleszkę? Myślę, żebyście pasowali do siebie. Super chłopak. Oriol Romeu w ostatnich tygodniach. Daj mu piłkę czystą, to odda ci brudną. <laughs> Hmm.
zero zero sześć. pięć złotych. Już nie będziemy tyle kręcić, bo ostatnio za dużo stulei wchodzi na live. trzysta złotych. Spokojnie, Ola, obserwuję cię od troszkę
zero sześć za...
Dobił ją i chuj tym krzesłem.
zero zero sześć. pięć złotych. Już nie będziemy tyle kręcić.
Nie, to jest kurwa najlepsze tutaj.
Spokojnie, Ola, obserwuję cię od troszkę
O.
zero sześć.
O, cię chuj.
Jechał sobie od Dąbrowy młody, śliczny dzielnicowy na motorze w Desabinu, na wycieczkę po Cywinu też go mają chłopcy, chłopcy rada. Jechał sobie od Dąbrowy młody, śliczny dzielnicowy
Jak to wyjdzie zaraz.
Nie, to jajko też jest mocne. I te, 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 to teraz.
Na talerz potłukła jajko.
na
Nie. Wiesz, który czajnik tutaj, nie? Co on mi ostatnio go chciał wyrzucić? No. No i kumasz, że on mi go wziął i mi wyrzucił go przez okno! I ja mu powiedziałam, że ma się wynosić z mieszkania i go nie chcę znać i zrywamy. Ja nie chcę, Matylda, koniec jest z nami, ale ja tak naprawdę chcę być z nim, tylko jestem wkurzona za ten czajnik.
To fake jest, nie?
Dobra, wkręcasz mnie.
Nie mówię naprawdę. Przyrzekam.
Chyba fake to jest. <laughs> Ale on ma ciekawie na chacie.
O kurde, nie da się! No co jest to za gówno?
Dobra, tutaj akurat jej przybiję, kurwa, jakby plus jeden. Ja mia- dostałem takie zadanie, że jak Jasiu podniesie Martynę podczas tańcu, tego pierwszego tańcu e, nowożeńców, to po jednej stronie stał gracz, a po drugiej ja. Jak on ją podniesie i tam był taki w choreografii, że on ją tak jakby takie kółeczko z nią robi, to mieliśmy to kurwa odpalić, nie? Żeby jakby wyleciały tam, nie pamiętam, jakieś konfetti, czy jakieś róże, czy coś tam było i żeby zdjęcie dobrze, dobre zrobić, nie? Ja pierdolę, on ją podnosi, kurwa, ja to kurwa kręcę i to się nie kręci, kurwa, to nie wystrzeliwuje. I powiedziałem tak, kurwa, Sergiusz musisz, kurwa, i całą duszą to pociągnąłem i zero przecinek jeden sekundy, kurwa, później to zrobiłem od Graczola. Jeszcze on ją podnosi, ten na mnie patrzy, ja kurwa kręcę, Graczol puścił i ja w tym momencie też puściłem. Ja pierdolę, wyszło koniec końców zajebiście, ale kurwa duszą musiałem to odkręcić. No. <laughs> Czemu ona kurwa permanentnie się z tego krzesła wypierdala? <laughs> Ja pierdolę, to jest takie zabawne. Tweet Graczola zobaczyć? Coraz bardziej realna zaczyna być teoria, że przed narodzinami stoi się w jednej z kolejek. Ola jest ładna w chuj. <laughs> No. Zawsze mnie dziwiło, co ona robiła z meduzą, teraz już wiem.